Testuję właśnie to wino niemieckie stąd, Württemberg, Samtrot. Nie wiem, czy to w ogóle jakaś nazwa ma, czy co, bo Samtrot, Rot to jest czerwony, to może to coś oznacza, a Württemberg to, no tutaj jest Baden-Württembergia, ale czy to jest nazwa wina? Württemberg Samtrot. W Möglingen robią. Ciekawe, czy to też jest w ogóle na Baden-Württembergi miasto. Muszę sprawdzić. A tak wygląda. Czekaj, to wino. No trochę czuć takim, jak to wino, nie? No smakuje taka, jaka jest cena, 3 euro. A piszą taką reklamę, robią ładną, wiecie, że wow, że słodkie i w ogóle. Aha, i piszą jeszcze, że dobrej jakości jest qualitatswein. A tak naprawdę to jest zwykłe badziewie za 3 euro. I nawet procentów nie ma, bo 9,5 chyba. Chyba wyleję resztę. Blech. No, jestem z Bopfingen tutaj, a tu jest Möglingen, czyli 115 km stąd produkują. No, czyli jednak z Baden-Württembergii to miasto, ale 115 km stąd.